Kochani, dotarliśmy do kolejnego stoiska. Jest z nami gość, którego nie znacie, więc teraz nam się ładnie przedstawi. Powie, co to za firma i z jakimi tutaj akcesoriami przyjechaliście.
Witam Was serdecznie, Bartosz Świerczewski, jestem dyrektorem do spraw produktów w firmie EXO Energy System. W tej edycji targów ENEX Kielce dwa tysiące dwadzieścia trzy przyjechaliśmy aż z dwoma firmami, aż trzema markami. Jest to widoczna marka własna EXO, której jesteśmy producentem i dystrybutorem w Europie, jak również inne marki, które są z nami od dawna. ALPHA INNOTEC od ponad dwudziestu lat, niemiecki producent pomp ciepła oraz świeża sprawa EcoForest, której dystrybucję prowadzimy od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To, na czym chciałbym się skupić dzisiaj, to em, nasza nowość, czyli nasze pompy EXO jako Hydrotec, czyli druga firma. Z Alfą INNOTEC od ponad dwudziestu lat mamy doświadczenie na naturalnych czynnikach, czyli propanie. Propan w Alfie był dostępny od dziewięćdziesiątego ósmego roku, my w dystrybucji od dwa tysiące pierwszego roku się nim zajmujemy. Stwierdziliśmy, no już dużo wcześniej, zanim jeszcze nastąpiło podpisanie protokołu montrealskiego i nie weszła nam ustawa F-gazowa, że naturalny czynnik, jako, jakim jest R dwieście dziewięćdziesiąt, jest przyszłością. To też jedyny wybór padł na EXO, na monoblokowe pompy na naturalnym czynniku. Obecnie w naszej ofercie jednostki ośmio-, dziesięcio- i czternastokilowatowe, dostępne jedynie z modułem hydraulicznym.
Jeżeli mówisz o EXO, tak? Czyli osiem, dziesięć i czternaście kilowatów.
Mówię o EXO. osiem, dziesięć i czternaście kilowatów. Ważne, moc jest podawana przy A dwa na W trzydzieści pięć, także tym się trochę różnimy.
Okej, a jeżeli chodzi o zachowanie tych pomp ciepła, żeby to tak y, dociekliwi klienci, instalatorzy mogli sobie, że tak powiem, odnieść w realiach, jak to wygląda, nie wiem, przy temperaturach rzędu minus piętnaście, minus dwadzieścia, czy ta pompa ciepła dużo traci? Jak to wygląda?
No to jest pompa na naturalnym czynniku, na propanie. Wiemy, że właściwości termodynamiczne tego czynnika są wyjątkowe, także zachowujemy bardzo wysokie temperatury zasilania, czyli aż do siedemdziesięciu stopni, mimo wszystko przy minusowych temperaturach, ale też do minus dwudziestu trwa cały czas praca sprężarką. Sprawność spada bardzo niewiele i to jest bardzo istotne. W połączeniu z modułem hydraulicznym, w którym mamy grzałkę sześcio- bądź dziewięciokilowatową, w zależności od modelu, cały czas mamy pełną moc, także spadek pomiędzy temperaturą A siedem, A dwa, a A minus siedem, którą przyjmujemy za punkt biwalentny, tak z grubsza ujmując w całej Polsce, nie dzieląc jej dzisiaj na strefy i nie rozmawiając specyficznie o danym przypadku, pozwala na pokrycie pełnego zapotrzebowania z delikatnym użyciem grzałki, czyli jest to z punktu widzenia inwestora jest to najtańsza forma użycia urządzenia elektrycznego, jakim jest pompa ciepła do grzania. No ale również i do chłodzenia, bo te jednostki zarówno grzeją, jak i chłodzą, są inwerterowe. Co jest istotne, bo dzisiaj Jest to technologia najbardziej znowu powszechna i potrzebna na rynku. Modulacja mocy pozwala na najlepszą możliwą pracę sprężarki, także zmniejszamy ilość cykli. Przy dobrze dobranym urządzeniu jesteśmy w stanie tych cykli mieć bardzo mało, więc żywotność sprężarki będzie zdecydowanie wyższa w modelu inwerterowym.
Czyli znowu dobór urządzenia ma znaczenie, tak? Nie można dobrać za dużego lub za małego urządzenia, bo albo będzie jego praca nieekonomiczna, żywotność krótsza, albo e, będziecie mieli zimno e, w domu.
Ma ogromne.
E, warto myślę tutaj podkreślić, bo rozumiem, że wszystkie te urządzenia to są monobloki.
Monoblokowe.
Nie macie w ogóle, w, że tak powiem, w dystrybucji e, urządzeń e, w wariancie split.
Nie mamy, to też wynika z naszego doświadczenia, dlatego że w dystrybucji z pompami ALPHA INNOTEC, nie licząc krótkiego epizodu, nie oferowaliśmy pomp typu split. Producent słynął z monobloków i tych na propan, i tych na czynnikach czterysta cztery czterysta dziesięć. Nasze doświadczenie nam podpowiada, że to jest najlepsza opcja i najlepszy wybór, także skupiamy się na monobloku. Biorąc pod uwagę, że dzisiejszy rynek bardzo mocno skręcił w modernizację, także ja tak szacuję i mam nadzieję, że się nie pomylę, osiemdziesiąt procent rynku to będzie modernizacja w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Monoblok plus R dwieście dziewięćdziesiąt to jest idealne połączenie. Połączenie oczywiście, tak jak wspomniałem, z naszym modułem H M R, w którym grzejemy i chłodzimy już w standardzie. Sam moduł zawiera najpotrzebniejsze elementy hydrauliczne, także pompa obiegowa, zawór trójdrożny, grzałka, czyli wszystko to, co jest nam potrzebne, żeby no, zmniejszyć tą pojemność maszynowni do minimum tak naprawdę. Pozostaje nam bufor chłodu bądź grzania, jeżeli będziemy wykorzystywać chłód, no i oczywiście zbiornik na C W. To jest komplet.
Czy macie ewe-, e, e, ewentualnie jakieś rozwiązanie takie, że macie gotową szafę też hydrauliczną?
Nie, nie, nie mamy szafy i tu znowu nasze doświadczenie. Trzy czwarte pomp ciepła sprzedaje się w wariancie z modułem hydraulicznym, dlatego że mamy wtedy pełną dowolność. Na modernizacjach często mówimy o dużych domach. Zbiorniki w szafach około stu sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu litrów no nie pozwalają na komfortowy rozbiór wody, tego jest po prostu, tej wody jest za mało, także i tak kończy się na większym zbiorniku. Szafa jest idealnym rozwiązaniem dla nowego budownictwa, ale nowe budownictwo można również obsłużyć pompą nie tylko na naturalnym czynniku. Także skupiając się na propanie, zakładamy, że większość tych pomp trafi na modernizację.
Okej, e, jeszcze jakbyś mógł tutaj powiedzieć, że powiedzmy właściwości tego czynnika są takie, że ta wydajność mm, nie spada, e, ale jakim parametrem, że tak powiem, jeżeli ktoś ma małe grzejniki, serio, miał kopciucha, cały czas w nim jarał jak szalony, tych patyków schodziło, węgla schodziło, tak?
Tak.
siedemdziesiąt z budzika nie schodziło. Czy e, Przechodząc na taką pompę ciepła, to będzie w miarę, że tak powiem, rozwiązanie, które zapewni mu to ciepło. Czym ta pompa ciepła może się poszczycić, tak? No bo wiemy, że przy plus siedmiu każda pompa ciepła może wywindować tą temperaturę zasilania wysoko. Jak jest w przypadku tej pompy ciepła i ewentualnie tych dwóch pozostałych pomp ciepła, o których mówiłeś?
Tutaj jest dość tradycyjnie, dlatego że możemy mówić o naszej technologii, rzecz jasna, ale to sam propan powoduje, że do temperatury minus dwudziestu stopni jesteśmy w stanie osiągnąć sześćdziesiąt pięć stopni z, z, ze sprężarki, także na większość modernizacji to wystarcza. E, wiadomo, że te siedemdziesiąt stopni, które ładujemy w instalację starą na bardzo małych grzejnikach, bo to też jest istotne, e, no to jest kilka godzin, kilka dni w roku tak naprawdę, kiedy ta temperatura nie spada poniżej siedemdziesięciu. E, w większości jesteśmy w stanie to zapotrzebowanie samą sprężarką spełnić. No oczywiście przychodzą momenty poniżej minus piętnastu, gdzie wspieramy się grzałką, natomiast dobór pompy musi być, jak wiemy, optymalny. Nie chodzi o to, żeby zamontować pompę, która zapewni pełną moc samą sprężarką przy minus dwudziestu dwóch stopniach. Chodzi o to, żeby pracować rozsądnie przez cały rok.
Rozumiem, ale mi chodzi tutaj o, o parametr, bo często, wiesz, producenci chwalą się, że nasza pompa ciepła przy minus dwudziestu daje jeszcze sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt stopni. Już <coughs> nie mówiąc, ile mamy tutaj mocy dostępnej, tylko jaki sam jest ten parametr dostępny.
Tak.
Jak to, jak to u Was wygląda?
E, moc, moc przy... Ja się może posłużę e, też folderem, ja się posłużę prospektem, natomiast przy minus siedmiu w pompie, akurat rozmawiamy o ośmiokilowatowej pompie, mamy spadek z A dwa do A minus siedem, z osiem przecinek dwa do sześć przecinek trzy kilowata.
A po
Jesteśmy w stanie uzupełnić to oczywiście grzałką, natomiast temperatura cały czas będzie na poziomie sześćdziesięciu pięciu stopni. E, prawda jest taka, że schodząc już poniżej zera, e, w okolice e, minus siedem stopni, tracimy już zasilanie na poziomie siedemdziesięciu stopni. To, to jest prawda. E, to, co spada,
A przy minus dwudziestu to mówimy o czym?
mówimy nadal o sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu stopniach. Na...
Czyli powiedzmy, że na grzejniki, które są małe, ale nie krytycznie za małe, ok, to taka temperatura e, jak najbardziej, e, jak najbardziej wystarczy. Dużo lepiej pewnie by było i zachowywał się ten układ, jakby te grzejniki były dostosowane do parametru przy minus dwudziestu, czterdzieści pięć stopni i pewnie konsumpcja energii też będzie na innym e, poziomie.
Oczywiście będzie niższa.
Okej, mówisz o modernizacji, że raczej w to y, będzie większość zapotrzebowania rynku wycelowana. Też tak myślę, że to tak będzie, bo tych modernizacji u nas, że tak powiem, dużo robimy. E, ale jeżeli chodzi, czy są jakieś zalety, które ty byś tutaj wyszczególnił, że warto na przykład w przypadku nowych budynków iść w pompę propanową?
E, oczywiście, że tak, dlatego że e, ja dużo mówię o tej modernizacji, ponieważ ta konsumpcja jest tam wysoka.
Rzadko modernizacja opiera się na tym, żeby zrobić ją tak poważnie, aby nawet grzejniki były zasilane temperaturą właśnie na przykład czterdziestu pięciu stopni. Z reguły nie zmienia się zbyt wiele. Cena nośników energii, która aktualnie funkcjonuje, spowodowała to, że ludzie wymieniają pompę ciepła nawet nie robiąc pełnej termomodernizacji budynku, po prostu chcą wymienić źródło. Co się tyczy nowego budownictwa, no to tutaj ewidentnie propan będzie miał wyższe sprawności. Nie będzie tak wielkich rozbieżności jak przy zwykłych czynnikach H F C pomiędzy...
No właśnie o to mi chodzi, że mamy na przykład pompę, która jest na R trzydzieści dwa, nawet niektóre firmy mają produkt A na R trzydzieści dwa, produkt B na R dwieście dziewięćdziesiąt na propan, tak?
Tak.
I mnie to zawsze ciekawi, jaka jest mniej więcej oszczędność, jeżeli ktoś by się na propan zdecydował. Ma dobrze dobraną pompę, czyli tutaj nie mamy żadnego faux pas popełnionego, e, mamy dobrze dobraną energetycznie pompę e, o dobrej mocy i o jakich, wiesz, oszczędnościach przy podłogówce trzydzieści pięć stopni, przy minus dwudziestu, jak to możemy w cyklu, że tak powiem, rocznym, wiesz, na co liczyć?
Tak.
Czy to jest pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent?
Oczywiście to będzie zależało w jakiś sposób od strefy klimatycznej, natomiast sam, jeżeli mówimy o zasilaniu trzydziestu pięciu stopni, mówimy o sezonie przejściowym, nie będzie super wielkich różnic pomiędzy czynnikiem naturalnym a czynnikiem takim gazem fluorowanym jak, jak chociażby R trzydzieści dwa. Nie będzie tej różnicy. Natomiast jeżeli mówimy o spadającej temperaturze, czyli faktycznie schodzimy do minus piętnastu, minus dwudziestu stopni, to sprawność urządzenia na propanie będzie wyższa. Co jest istotne, ten czas, ta ilość dni, a praktycznie godzin w ciągu doby, kiedy ta temperatura osiąga tam minus dwadzieścia na zewnątrz, jest niewielka, więc będąc szczerym, nie szerząc propagandy, powiem, że te oszczędności w przypadku nowego budownictwa będą, ale nie będą kosmiczne. Spodziewałbym się ich maksymalnie do piętnastu procent.
Okej, to jeszcze ostatnie pytanie, zanim cię zostawię, tak cię męczę, powiedziałem, że nie będzie trudnych pytań, a jednak są. <laughs> Jeżeli chodzi o tą pompę ciepła, to coraz więcej osób zastanawia się nad tym, jakie jest sterowanie, jakie są możliwości sterownika samego, jak to tutaj wygląda, czy to jest sterownik, który jest sterownikiem jakimś podstawowym, czy mamy na przykład tutaj kilka obiegów grzewczych, co możemy do tego podłączyć?
To jest bardzo, to jest dobre pytanie, nie jest, nie jest trudne, ale jest, właśnie jest ciekawe, dlatego że pompa w standardzie steruje już dwoma obiegami grzewczymi, przy czym każdy z nich może być mieszany. W standardzie często mówimy o tym, że mamy jeden bezpośredni obieg plus obieg mieszany tutaj.
Czyli ten o wyższym parametrze, a drugi już z podmieszaniem, tak?
Dokładnie.
Tutaj to jest inaczej.
Obydwa są mieszane, czyli mamy, mamy dużą dowolność tego, co chcemy z tym robić dalej. Sam, sam moduł jako urządzenie w ramach dostawy zawiera czujniki temperatur do obiegów mieszających, do bufora, do C W U, jak również kable sygnałowe. Także Dla instalatora pozostaje dobrać odpowiednią grupę mieszającą, natomiast sterowanie i, e, i czujnik temperatury jest już w zakresie, także zakres dostawy jest też bardzo bogaty.
Myślę tak, dziękuję za wywiad, za przedstawienie tutaj wszystkich pomp ciepła. Nastrój już się robi niezły, więc dzięki i lecimy dalej.
Tak. Dzięki.